Cześć, z tej strony MafiaMineFarm i witam Was na kolejnym odcinku z Od Zera do Farmera. Dziś, dzisiaj jesteśmy tylko sami, no bo ziomek Ty ma problemy i nie może do nas dołączyć. No co, w dzisiejszym odcinku zabieramy się za koszenie, no za dalszą robotę w sumie. Ziomek Ty ostatnio kosił chyba pszeni, pszenicę kosił, tak? I rzepak, a my dzisiaj kosimy soję. Zobaczymy, jak to wypadnie z ilością tej soi. Taki jeden kawałek. Może później jeszcze coś zrobimy. Zobaczcie się, może to pole skultywujemy to przed nami. Albo założymy, bo wtedy chwast nie witam, to chyba będzie lepszy pomysł. siedemdziesiąt osiem tysięcy na koncie. Więc jest dobrze. Chociaż dlaczego poszły dwa tysiące gdzieś? Chwilka, bo nie wiem, czy my odebraliśmy. O właśnie, kontakt y, o to. Mamy osiem tysięcy do przodu jesteśmy. Więc jest dobrze. To jest kontakt, który robiliśmy. Ja dokończyłem na odcinku Ziomka Ety. No i robiliśmy też go razem ostatnio. Ustawmy sobie tutaj pięćdziesiąt pięć. Przy okazji zrobimy już sobie screena do miniaturki, bo później wyjdzie tak, że zapomnę. Coś takiego. Zrobimy sobie screena, to się od razu zrobiło tymi przyciskami. Oczywiście włączamy sobie chudy, siadamy i jedziemy. Może pięćdziesiąt pięć chyba dużo, ustawmy pięćdziesiąt pięć, nie, pomyliłem się, sześćdziesiąt ustawmy. I to jest tak w miarę dobrze, więc zobaczymy, jak to będzie. Już jest sześćset, sześćset kilo, więc jest dobrze, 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 jak najbardziej. Zobaczymy, jak to wyjdzie oczywiście u nas, ale powinno być raczej dobrze. Ale chwilka, wydaje delikatne cięcie. Widzimy się za chwilę. Dobra, widzimy się, już jesteśmy ogólnie po przerwie, musiałem słuchawki założyć. No i lecimy dalej z robotą oczywiście.
No, nie wiem, ile będzie mi to czasu zajmować, ale w przeciągu miesiąca, maksymalnie powyżej trochę miesiąca. Oj, zawiesiłem się. Powyżej miesiąca maksymalnie powinien wlecieć fajny odcinek z Minecrafta na kanał. Przynajmniej tak mi się wydaje, chyba że wyjdzie inaczej. Więc zobaczymy oczywiście. Bo trochę on będzie ważył, no bo... Ale to zobaczycie w swoim czasie. A na razie się zajmujemy robotą w farmingu. Trzeba dzisiaj to całe pole skończyć. A więc jedziemy. Ale lagi się coś się zaczęło robić. Może nie będę tak machał? Kilka widzowie, musimy coś zobaczyć. Tak. Co się stało, że nagle dziewięć F P S-ów? Ale laguje, widzowie. Może tak trochę odciągnę się od tego. Ajajajajaj. Jak zwykle lagi. Czym to jest spowodowane, to ja nie wiem. To jest trochę mniej się sumuje. Idziemy dalej. Ciekawe, jak to wyjdzie z czasami. Bo jeśli by wyszło z dwadzieścia pięć minut, to raczej skończymy ten odcinek, bo nie chcę też przedłużać nie wiadomo ile. Ale jak będzie na przykład, nie wiem, piętnaście minut, to jeszcze na spokojnie zdołamy sobie kultywację zrobić na polu. No co za lagi są dziwne. Przecież nic w tle nie mam odpalonego. Chwilka widzowie, wyłączę jeszcze to, co jest niepotrzebne na razie. Jakieś ustawienia. To jest wszystko. Ale zacinki. Ajajajajaj. Chwilka, zobaczymy coś. Statystyk dwadzieścia trzy F P S. Po co ja to wyłączę? dwadzieścia sześć. A i tutaj tylko podejdę do yy, kombajnu, to już nagle spadają F P S-y. Chyba będę musiał mieć tak kamerę, tak z daleka jakby, bo inaczej to nie da rady.
Mamy tonę siedemset. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chwilka, widzowie, przerwa. Bo już jesteśmy, widzowie. Idziemy dalej. Trzeba skończyć dzisiaj tę robotę. Chyba że widzowie wezmę już jeden z ciągników. Czyli oczywiście naszego John Deere'ka. On odpalony cały czas był. To nie dobrze. Gdzie jest tutaj kultywator? A nie, to pług, pług, pług. To jest... Nie rozumiem, dlaczego są... Grafika już tak jest słaba. A to jeszcze takie lagi są. No, przedtem nie było tych lagów, a teraz... Nie rozumiem tego w ogóle. No. Ale w samym dźwięku widać, że są mocne lagi, bo tak przerywa. To jest bez sensu. Wstawimy tak pracowników, bo to pole takie trochę nierówne jest. Zobaczymy, jak to będzie robił. Niech tak robi. Weźmiemy sobie tutaj. Pójdziemy tutaj do naszego toplinera. Będziemy dalej jechać. Tam oczywiście pracownik jeździ sobie. I tutaj robimy. Trochę nam zajmie to, ale... Fuu. A i jutro w ogóle wpadajcie do ziomka Ety na kanał, bo oczywiście jutro wlatuję do ziomka Ety nie, od biedaka. No chyba że nadal będą problemy techniczne, nie będzie mógł dołączyć, no to wtedy już nie wiem, jak to zrobimy. No co za lagi, no to się nie da. Staram się dla was nagrać ten odcinek, ale tak laguje, że trochę to bez sensu.
Jeszcze ten G P S tak beznadziejnie działa. Wjeżdżam w ten płot. O Boże święty. No przecież przedtem tak jechałem, było dobrze. A teraz mi coś nie pasuje. Liner. O, teraz w końcu da się jechać. Nawet mijaka nie zostawia. Tak, cyk. Tutaj. Dopiero dziewiąta minuta. Fuh. A my już mamy prawie wszystko skończone. No co za lagi. Hmm. Jak ja mam tu max, ile ja mam teraz F P S-ów? dwadzieścia F P S-ów, no co to jest? Teraz? Teraz piętnaście, jeszcze gorzej. No nie no. Pensja pracowników. Jedziemy sobie. Kosimy sobie tutaj poprzeczniaka. Tak o. Prawdopodobnie dzisiejszy odcinek nie wyjdzie zbyt długi, no bo um, zbytnio czasu nie mam, a poza tym, że jak ziomka ty nie ma, to trochę nudno na tych seriach. Więc wiecie widzowie. Ale zacina. Tak samemu grać farminga to trochę nudno. Nic się praktycznie że nie dzieje. Więc no. Tutaj zajedziemy sobie. Tutaj opuścimy sobie tutaj w kółko. Później jeszcze raz w kółko. Później to się zobaczy. Albo odpuścimy tak po prostu, że teraz tak o. Albo chyba lepiej to będzie tak po prostu tak. Tak o, przejdziemy tak sobie.
Ładnie idzie robota. A za szybko się wyrabiamy. Bo jest chwilka. Jest dwunasta minuta, a my już mamy całe pole skoszone. Z taką ilością F P S-ów to raczej lepiej, żeby wszystko było zrobione. Bo nie rozumiem, co się dzieje, ale gdy tylko włączę nagrywanie, to nagle F P S-y spadają. Poza odcinkiem potrafią być maksymalne. Praktycznie cały czas są maksymalne. A teraz gdy włączę tylko nagrywanie, to nagle tak spadają. Jak macie pomysł, dlaczego to tak jest yy, i co mógłbym zrobić, żeby tak nie, żeby ilość F P S-ów aż tak nie spadała, to napiszcie w komentarzu, bo poza odcinkiem mam sześćdziesiąt F P S-ów, a jak tylko włączę nagrywanie, to już nagle F P S-y tak spadają, że się grać nie da. Więc jeśli macie jakieś pomysły, jak bym mógł to zniwelować, to piszcie. Wyłączymy i zobaczymy, coś się teraz będzie działo. No to w ogóle. Właściwie jedyne też jest to, że jak mam włączone tutaj shadery, kliknę sobie home, to tutaj się nie, pojawi, nie pojawiają te y, różne funkcje. Jeśli, jeśli wiecie, dlaczego tak może być i jeśli wiecie, jak to naprawić, to napiszcie w komentarzu, bo to jest tragedia. Tutaj sobie zostawimy. Hmm. Chwila, bo to się zaraz wysypie, to składamy. Składamy cały cały kombajn i włożymy to o tutaj. Cofniemy miejsce tutaj. Gasimy. Teleportujemy się tutaj. Tak, chwilę, ten przycisk. Odwracamy pług, tak. Tak. To sobie, sobie położymy jeszcze tutaj. I już tak jak mówiłem, właśnie w przeciągu miesiąca powinien wlecieć fajny filmik na kanał. Tylko pytanie, czy ten filmik będzie bardzo długo nagrywany i prawdopodobnie będzie dużo ważył. Jestem ciekawy, ile go tyle czasu wrzucę na YouTube'a. Oj, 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 oj. Może to być długa.
Prawdopodobnie jak już coś to będzie to środa lub weekend. Albo sobota, albo niedziela. Już wtedy będzie najlepszy czas, żeby wrzucić sobie właśnie filmik takiego, no po prostu z Minecrafta, taki luźny. Puścimy sobie i tylko zobaczymy, ile to już piętnaście minut. Jak będzie, myślę, że takie siedemnaście minut to już będziemy kończyć, bo wiecie, samemu to jest nie robota. Jak jest ten, jak jest ziomek YouTube, no to jest oczywiście fajnie, bo jest z kim pogadać, a tak to to zejdziemy sobie tutaj do końca i będziemy kończyć już. Tylko przejdziemy tutaj do końca, podniosę. Jakaś, albo jednak nie podniosę, miałem podnieść, ale coś nie wyszło. A więc cześć!